Witajcie orzeszki, a z tej strony Orzeszek, a dzisiaj będzie to nocny filmik i pozdrawiam od razu Sami 121 oraz Łasko Agatusek. Pozdrawiam, tutaj napiszę PZR oraz tutaj odpiszę osóbce PZR, tak, pozdrawiam tutaj wszystkich i my sobie przechodzimy na parkour, chyba że tutaj mam jakieś uśmieszki, tak, coś tutaj mam. I także Ciebie pozdrawiam jeszcze drugi raz, Sami 121, tutaj dziękuję za polajkowanie, także za kolejne polajkowanie oraz za użycie i polajkowanie zwierzaka. Już przechodzę na parkour i tak, pozdrawiam, pozdrawiam. Dobra, tutaj odpisała i przejdźmy sobie pierwszy. Mini Mike versus Mixer, w sumie nawet nie wiem, ja go nie przeszłam w ogóle, w sumie co tutaj się dziwić, bo w sumie jest nowy. Dobra, lajkujemy zwierzaki i chciałam wam ogólnie powiedzieć, właśnie dzisiaj nagrywałam filmik, który chyba będzie jutro na kanale. Tu jest zapytajnik w ogóle, nie wiem o co tutaj trochę chodzi. Dobra, czekajcie, bo nie wiem, gdzie tu w ogóle może być przejście, nienawidzę takich labiryntów. O! Dobra, to jest kluczyk, tylko tyle, żebym ja jakoś po niego weszła. Szkoda, że ogólnie nie mogę zatrzymywać właśnie, bo nagrywam nagrywarką ogólnie z iPhone'a właśnie, a niestety w iPhone'ach się nie da zatrzymywać i to jest mega głupia. Właśnie, że nie da się zatrzymać, no ale już na to nic po prostu nie poradzę, że nie mogę tego zatrzymać i jakoś trzeba przeżyć po prostu to tak. I nie wiem, gdzie jest wyjście w ogóle teraz, więc wspaniale. Tutaj, bo stąd gdzieś chyba... O, dobra, tutaj jest. Tam na dole jest kluczyk, bo ktoś chciał wiedzieć. Nie chce mi się teraz pisać, no nie bym raczej odpisała, ale nie chce mi się <laughs> właśnie, jak mówiłam. I ogólnie tak chciałam jeszcze trochę powiedzieć właśnie o tym, ponieważ osóbka Sonia, o Boże, mi zginęła, osóbka Sonia Lola dała mi właśnie, nie wiem, czy tam się idzie gdzieś po kluczycu, chodźmy może tam lepiej, czy chyba nie. Myślę, że raczej idzie się tam do góry, dobra. Właśnie Sonia Lola dała mi hejo. Tak więc ogólnie Sonia, o, mamy kluczyk, coś cały czas przerywa, nie mogę <laughs> powiedzieć, ale Sonia Lola, właśnie ta osóbka dała mi, w ogóle Ciebie pozdrawiam, dała mi właśnie pomysły na odcinek. Serio, dobra, nie chodźmy z tego parkoura. Dała mi właśnie dwa pomysły na odcinek. Znaczy dwa odcinki, które nie umiem odmienić w ogóle nawet. Już w to nie wnikajmy. Ale właśnie dała mi dwa pomysły na odcinek.
I ogólnie jeśli chodzi o te odcinki, to one będą, tylko po prostu jeszcze nie wiem kiedy, zobaczymy jeszcze w ogóle. Pamiętam, że ten parkour Mikalo przechodził. Nie wiem, czy tu się gdzieś idzie, czy co. Tutaj chyba nic nie ma, więc ja sobie odświeżę po prostu to. I sobie już lecimy, więc te odcinki ogólnie na pewno będą, tylko mi się po prostu czasami, wiecie, jak ja coś nagrywam. Hej, ja tutaj pozdrawiam Ciebie, nie wiem, jak to się czyta, Wyscy o Agatusek 1. Nie wiem, czy Łasko, czy Wyscy, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, jak to się czyta. No ale Ciebie pozdrawiam serdecznie, więc będą na pewno te rzeczy i ogólnie wszystkie pomysły, które mi na przykład podajecie w komentarzach, ponieważ ostatnio też osóbka mi podała, to oczywiście takie pomysły będą wszystkie, ale trzeba po prostu czekać, bo ja na przykład coś nagrywam, zacznę coś nagrywać, mi się przypomni, że przecież miałam coś innego <laughs> nagrywać, więc no tak. Nie wiem, jak ludzie tam wskakują od teraz ta osóbka, dobra. Tak jest git i teraz dobra, żeby nie zginąć, jak już to wreszcie przeszłam. Wiem, że to Mikalo przechodził na odcinku, byłam ślepa oczywiście. Przychodził to Mikalo i dosyć trudny był ten parkour, nie oglądałam do końca tego odcinka, więc nie wiem, co tutaj jest tam dalej, ale wiem, że tam był trochę dalej checkpoint, z czego co ja pamiętam, jak on to przechodził. Dobra, rozpędźmy się trochę szybciej, to przejdźmy. I co ja jeszcze chciałam powiedzieć, bo... Dobra, nie wyjdźmy z tego parkoura. Nie wiem nawet, co ja chciałam powiedzieć, ten odcinek jest taki trochę bez sensu, no ale dobra. Przechodzimy sobie po prostu parkour, jak to w każdym wieczornym, nocnym odcinku. Ulubiona gra. Bo ja chyba w sumie w żadnej gry tak naprawdę nie gram. Chciałabym grać w Minecrafta, ale ja Minecrafta nie posiadam. Chciałam sobie kupić Minecrafta. Chciałam sobie na Xboxa kupić albo na komputerze. Ale ja ogólnie mam taki problem, znaczy problem, no to nie jest... O Boziu, Boziu, dobra, klucz się podniósł, dobrze. Mam taki jakby problem i nie problem, to jest jakby takie, nie wiem co. Tak, że po prostu jeśli chodzi, jak ja wchodzę na komputer, czy na laptopa, to ja ogólnie często wchodzę, ale, no bo montuję te filmiki, ale zawsze po prostu montuję i wychodzę i tyle. Tutaj pozdrawiam Sami 121, bo dołączyła. Ogólnie jeśli tutaj jeszcze ktoś dołączył z widzów, to ogólnie też pozdrawiam, bo mogła być dosyć ślepa i nie widzieć. Super, jeszcze mam tak mało tutaj PZD-ry, jeśli by <laughs> chciała być pozdrowiona czy coś. Tutaj od razu już odpiszę, dobra, o Boże, dobra, trzeba się leczyć tutaj, bo serio mam mało kresek HP i chciałabym mieć tego Minecrafta, ale ja na przykład, o Boże, Boże, co odwalam, dobra, zginę, nie. Czemu te parkury wszystkie są takie jakieś trudne, albo ja nie umiem dzisiaj grać, czy co, nie wiem. Ale właśnie.
Mi to nigdy, nie wiem w ogóle, o czym ja gadam. Jezus, jak nie montuję, to mi jest tak szczerze mówiąc ciężko dosyć, że no. I o czym ja to mówiłam? Aha, o tym Minecrafcie, że dlatego bym nie grała w tego Minecrafta, ponieważ zawsze montuję i wychodzę. Po prostu już nie mam czasu, żeby siedzieć na tym laptopie i na Movie Star Planet by bardzo rzadko wchodzę. No i tak samo bym pewnie bardzo rzadko wchodziła wtedy, no, tego Minecrafta, tak samo jak na przykład w sumie tak, tak, XD, zgadła, zgadła tutaj, brawo. Ja w sumie będę zaraz kończyć ten odcinek, tylko powiem do końca o tym, jakby to nazywać, Minecrafcie. Właśnie, no rzadko wchodzę w te gry. Na przykład w ogóle chciałam właśnie zapytać, czy byście może chcieli odcinki z Simsów, bo nie wiem, mam Simsy i Simsy są dosyć spoko. No i ja w sumie gram tak naprawdę tylko w Blockstar Planet i w Movie, znaczy najwięcej w Blockstar Planet, bo mam grę na telefonie, a ja najwięcej gram na telefonie, bo za bardzo te tak, czy na, jak mówiłam, używam tego komputera, ale no nie jest to tak jak telefonu, więc no nie wiem, tak możemy sobie do końca ten parkour. W ogóle ja chyba kończę już na tym poziomie, bo znowu są te gówniane, za przeproszeniem, kule znowu we mnie lecą, więc ja już ten odcinek po prostu będę kończyć. Mam nadzieję, że zostawicie tutaj łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. A ja już dłużej po prostu nie przedłużam i kończę ten odcinek. Do zobaczenia, pa orzeszki.